Siemanko, tutaj Fierce, a dzisiaj sobie zagramy w grę Tera Online, która jakoś tak od lutego przes- przeszła na free to play. I co do konta free to play, mamy dostęp do tylko i wyłącznie dwóch postaci. Jeżeli na przykład byśmy mieli premium i byśmy tam stworzyli więcej niż dwie postacie i kiedy te premium natomiast się kończy, będziemy musieli usunąć y, nasze postacie, które dotychczas tam stworzyliśmy, gdyż inaczej mogłoby to dojść, że nie moglibyśmy się zalogować, e, póki nie zapłacimy nowego abonamentu. I właśnie to nie jest fajne, jeżeli chodzi o tą grę. Na razie stworzyłem tutaj postać, która się nazywa Almadril. Mam tutaj już trzydziesty piąty level i teraz zamierzam również stworzyć nową postać. I raczej będę tworzył Berserkera, ponieważ jest mocnym tankiem, bo jeżeli chodzi o tankowanie, to mamy tutaj Lancera, który po prostu jest w stanie ubić nawet bossa. Właśnie w taki łatwy sposób. Nie sprawia to dużo problemów. Dobra, ja na razie włączyłem tutaj tryb kreacji, jaki zaraz zobaczymy. Niestety pasek tego ładowania tutaj troszeczkę chwilę trwa. Nie za dużo, ale chwilę trwa. Więc będziemy musieli trochę poczekać. No. A w międzyczasie, no. Gra się prezentuje dość bardzo pięknie, jeżeli chodzi o grafikę i tak dalej. A my się właśnie zalogowaliśmy. Tutaj mamy właśnie tam różne klasy, rasy, które uczestniczą w tej grze. No właśnie tu mamy Elina. Jak dla mnie to jest klasa dla pedofilii. No. Aman. Mm, wysokie elfy, które wyglądają jak pedały lekko. No i człowiek. Ech, jak można powiedzieć, tutaj babka. Ogółem powiem wam wszystkim, że jeżeli chodzi o kobiety w tej grze, to są najładniejsze, jakie kiedykolwiek widziałem. A tutaj mamy klasy Warriora, czyli taki szybki, coś jak asasyn, tak w skrócie powiedzieć, fajne kombosy ma i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest fajna postać. Lancer. Lancer to jest właśnie ten tank, który jest w stanie nawet ubić bossa, który, mając dwa levele wyżej. Slayer. Slayerem ja gram. Mocny damage, ale słaby, jeżeli chodzi o H P K. Mm, akurat trochę jest taki... Hmm. Lepiej grać na przykład z jakimś healerem. Berserker. Berserker jest w stanie sam się zasłaniać. Jest taką tarczą, a jednocześnie mocnym damage'em. Nosi wysokie, wysokie płytowe zbroje. Ja akurat zamierzam nim grać, tym Berserkerem. <clears throat> Sorcerer, no typowy dystansowy mag. No cóż innego o nim. Archer, wiadomo, no. Archer. Łuk. Priest.
No, co wyżej Priestie. Mystic. Mystic jest ciekawą klasą, ponieważ jest, jest supportem Priesta, ale jednocześnie może się sama uleczyć, jak i uleczyć innych i przy okazji dodawać buffy, które są bardzo potrzebne, jeżeli chodzi o tą grę. No w sumie jak w każdej grze M M O R P G. Więc wydaje mi się, że to będzie jakoś tak w miarę na tyle Mystika. Czyli ja będę grał berserkierem, berserkerem. Stworzę człowieka. Tutaj preset mamy, mamy takie przykładowe twarze, które wybieramy. Tak żeby można by było na tych twarzach tam stworzyć jakąś własną, no bo też mamy tutaj opcję kustomizacji naszego bohatera. Dobra, ja sobie przejadę po tych wszystkich twarzach, zobaczę, co tam jest ciekawego. Ale widzę, że jakieś takie, takie nijakie te twarze są. No ale cóż, pojedziemy dalej, pożyjemy. Dalej. Nie, czarnym nie gram. Mm-mm. To mówiłem sporo jest tutaj tych twarzy, ale żadne konkretnie. Ale chyba wezmę pierwszą twarz, wydaje się jakoś taka w miarę normalna. Dobra, tutaj wybieramy swoją fryzurę i jednocześnie kolor naszego, naszych włosów tam na dole. Ale na razie przejrzę fryzury, które są dostępne. Mm-mm. No nawet ciekawe. Nie no, ogółem, ogółem jest sporo tych opcji tutaj, mi się wydaje i... A, znaczy Tera ogółem jest też grą no target, czyli że nie mamy tak jak w innych grach M M O R P G typu, że mm, jesteśmy na przykład takim warriorem, podchodzimy do mobka, na nas się rzucają trzy inne, to bijemy tylko jednego mobka, tylko tutaj jak się rzucają trzech na nas, to możemy na przykład jednym skillem ubić właśnie tych trzech naraz. Co, no wiadomo. Dla warriora to jest po prostu świat idealny. Dobra, ja wezmę tą fryzurę tak przy okazji. Twarz. Jaki krzywy, ho, hu. Nie, nie. Ta, no chyba tą wezmę, najlepsza. Mm. Jakieś tatuaże? Mm, chyba nie. Nie. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj właśnie mamy opcję e, kustomizacji, trochę polepszenia naszej postaci, e, które właśnie teraz wykonuję.Eszcze-, e, kość szczękowa. Szczęko-, szczękowa, co ja w ogóle mówię? Ale dobra. Czasami się zdarza, że człowiekowi się poplącze język. Nie, no.
Ech. Mm, tu mamy szczękę. Dobra, ja zostawię, myślę, że tak. Ech. Tutaj mamy nos. Mm, w sumie nie lubię się nigdy bawić nad nosem, bo zawsze zdarza mi się, że lubię coś spieprzyć tutaj. Często właśnie jakieś uh, wykrzywione coś mi wychodzi. No dobra. Mm, tutaj, a co tym się bawić? W ogóle nie widzę żadnych zmian. Hmm. Troszeczkę małej zabawy jeszcze, ach. Może to tam tu. Hmm. Cóż, szczerze powiedziawszy, akurat nagrywam to kiedy drugi raz, ze względu na to, że po prostu ścieżka dźwiękowa wcześniej mi jakoś się nie zgrywała z grą, więc troszeczkę inaczej. Wcześniej miałem taką wenę do mówienia, teraz troszeczkę mniej. No, ale cóż, zdarza się. Mam nadzieję, że już więcej mi się taka sytuacja nie powtórzy, bo to jakieś utrapienie. Dobra, zostały nam usta tutaj i jeszcze uszy. No, parę tam małych zabiegów i, i będzie dobrze, i by się już skończy. To nasze małe co nieco. Hmm. To myślę, że tak dam, wysunę do przodu. Nie. Sporo, sporo. <laughs> Teraz można nieźle dać. Jaka bida. Hmm. Nie, nie, nie. Dobra, dam mu mniej więcej tak o, żeby nie był za wesoły. Będzie taki groźny w miarę. No jeszcze nam zostały teraz uszy. Jeżeli chodzi o wygląd naszej postaci. Ale nad uszami nie ma się też wiele co zabawiać. Parę tylko tam opcji będzie. Hmm.
Dobra, outfit. To są mniej więcej preferowane, e, preferowane zbroje, które w przyszłości będziemy nosić. Mniej więcej można spojrzeć, jak nasza postać będzie wyglądała w tych zbrojach. E, co właśnie daje taki, no, swojemu zrobienia takiego swojego charakteru. No i ostatnio to mamy głos do wyboru. Ja chyba zostanę przy tym głosie. No i imię. Zawsze o imieniu. Zapomniałem dzisiaj pomyśleć o imieniu, ale szybko, szybko muszę coś na szybkiego wymyślić. Hmm. Może... Kurczę, nie mam pomysłu. Hmm. Może Elteris? Wolne? Jest, wolne. No dobra. To tak będzie wyglądała moja postać druga berserkera. Teraz znowu ładowankę do charakterów. Dobra, Eltoris. Eltoris level pierwszy. To play. Prolog. Prolog jest czymś, że zaczynamy po prostu z dwudziestym levelem już. Więc ci, którzy grają to pierwszy raz, mogą nie ogarnąć ze względu na to, że tam jest trochę tych skilli nagromadzonych. No i ogółem Island of Dawn to jest e, normalny pierwszy level. Startujemy i wszystko jest tak, jak powinno być i będę właśnie zaczynał w Island of Dawn. Chwilę ładowania i będzie filmik. Krótki filmik wprowadzający nas do gry.
There it is! The Island of Dawn! Now we'll see some action!
Patience, recruit. Whatever's on that island wiped out the first expedition. It's a graveyard for the arrogant.
Ha! A graveyard for anyone who dares to cross swords with me, maybe. Who's with me?
Count me in. On the day I heard about a mysterious island rising out of the sea, I dreamed I'd see it for myself.
Then you need more ambitious dreams, my friend. Mysterious Island equals ancient treasures, equals the perfect place for me.
By the Titans, that island is huge.
Enough chatter, recruits. Get down there and report for duty. For the Federation.
No i w tym momencie właśnie przybyliśmy na wyspę i tutaj rozpoczniemy naszą pierwszą przygodę. Naszą pierwszą, no w sumie pierwszą. Podejdę do tej elfki, a tak przy okazji to pod I mamy inwentarz. Pod K mamy skille. Ja akurat żadnych nie mam jeszcze. Na razie. Tam są skille pasywne i aktywne. Ech. Dobra. Mm, biorę tutaj questa. To jest główny quest, który, który nas poprowadzi przez główną fabułę tej gry. No, kolejny. No i to jeszcze mamy żółte questy, to są te poboczne.
Is this worth my time?
Eee, ogółem. Ogółem jeszcze pod L właśnie tutaj możemy zobaczyć questy. Tutaj mamy właśnie te questy główne. Storyline. Mm, które nas poprowadzają przez całą tą grę. Jakby to że powiedzieć. Tutaj mamy zone questy. Zone questy to są takie żółte zaznaczone poboczne. One nam pozwalają doekspić naszą postać. Guild questy. Guild questy się zdobywa tam medale i te medale się oddaje do banku gildiowego, przynajmniej tak jak ja jestem w gildii, to tak jest u nas. Właśnie gildia nazywa się Gwardia. Serdecznie zapraszam. I właśnie daily quest to są dzienne questy. Jeżeli chodzi o politykę tej gry, jest bardzo rozbudowana. Kiedy się tworzy gildię, natomiast, to można wykupywać tereny i te tereny są zarządzane przez tego właściciela gildii, to wiadome. I inne gildie też kupują te tereny. No i przy kupowaniu tych terenów nakładają się też podatki. Na przykład jeden członek jakiegoś, jakiejś przeciwnej gildii przyjdzie do naszej gildii, to będzie musiał zapłacić podatek za przejście na terytorium. Dobra, a my dalej lecimy z questami.
Why are you here?
Mm. Mm, dobra, biegniemy dalej. Mm, co my tu jeszcze mamy w tej grze ogółem? Oprócz tego, że jak widać jest bardzo przepiękna grafika, aż chce się grać. No i jest, uważam, że to jest jedna chyba z najlepszych gier do, dotychczas, kiedy grałem w gry M M O R P G. No też jest użyty silnik Engine trzy, który jest jako jeden z niewielu użyty właśnie w grach M M O.
Elves lead the way. Feel the core's power.
Kolejny questik, tym razem dostaniemy buty. Mamy zabić te drzewce, więc sobie trochę polatamy. Mm, może tam jest wolny? <laughs> Nie, jednak nie. Dobra, to może, może innego jakiegoś trzeba poszukać. Hmm, sprzeciwka. No to bijemy. Ogółem tutaj wam pokażę, jak się mniej więcej bije, tak przy okazji. Prawym przyciskiem myszki się zasłaniamy. Robimy tarczę, jak widać nic nam nie zrobił i ta tarcza jest dość stabilna. No i co najfajniejsze jest jeszcze, w innych grach M M O R P G mamy coś takiego, zabij po trzydzieści, potem już tych wszystkich mobów po pięćdziesiąt, to się aż człowiekowi nudzi. A tutaj zawsze się spotkałem, gdzie jest zabij dziesięć, piętnaście to chyba było najwięcej. Są jeszcze takie małe mobki, one chodzą w grupach, to jedynie ich tam było najwięcej pięćdziesiąt, ale to za jednym wybiciem się wybija dziesięć. Więc wydaje mi się, że to nie jest nawet męcząca gra. Tu jest przyjemność czerpana z gry. Nie tak jak to w innych grach. Więc na pewno cieszę się, jeżeli przeszła ona na free to play, akurat polowałem na nią wcześniej. No a tak przy okazji bijemy kolejnego drzewca. I będziemy tak właśnie robić po kolei te questy. Mm, no a tak ogółem od jedenastego levelu możemy dostać Monta. Monta dostajemy w Welice. Welika jest to głównym miastem akurat e, tej, te, w tej terze. E, I potem słyszałem, że od czterdziestego levelu można wymienić swojego konia. No już chyba już za kasę tym razem trzeba będzie kupywać konia. No ale jest lepszy, szybszy. Mi to jeszcze pięć levelów brakuje na mojej tej pierwszej postaci, którą stworzyłem. Mm, dalej.
Dobra, oddam questa.
Elves lead the way.
O właśnie, jeszcze mapy są bardzo szerokie, duże są te mapy, ale przede wszystkim jest też porządek w questach.
Feel the core's power.
Kiedy je robimy, nie mamy też nabałaganione nie wiadomo ile, tylko przechodzimy od jednego miejsca, one są takimi jakby mm, flagami zaznaczone, te miejsca, i tam są zawsze questy.
Are you ready?
Więc przechodzimy, robimy na przykład wszystkie questy właśnie w tym miejscu, potem jest quest jeden, który odnosi nas do kolejnego jakiegoś miasteczka czy coś takiego. Wtedy znowu robimy questy tam i wszystko jest tak, ma swój porządek pełen. No, bo spotkałem się z grami, w których tak nie było. No i często mi się przynudziły zazwyczaj takie gry. Tutaj widzę, że naprawdę jest warta polecenia. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Jak oczywiście, jak zauważyliście, jak tutaj mm, atakujemy moba, pojawia mu się krew. A tego też w innych grach nie przyuważyłem. Więc e, wydaje mi się, że ta gra ma sporo plusów. Ech. Ciekawe, jak będzie mi się grało tym berserkierem dalej, w dalszych częściach mojej przygody. Ale na pewno nie gram sam, mam znajomych. Yy, I właśnie tak razem się tam gramy. Na grze też są instancje. Pierwszą instancją, którą będziemy robić, jest od dwudziestego levelu Bastion of Lock, w skrócie B O L. Osoby, które są potrzebne, znaczy, no tak, osoby, które są właściwie potrzebne do takich instancji jest właśnie tanker, D P S-ik, czyli ten berserker, slayer, no i tradycyjnie healer, czyli priest. Może być nawet mystic do tego. Tam aż tak wiele się nie różnią. Mystic też posiada akurat leczenie. Jest postacią uniwersalną. I oczywiście dziwne jest to, że po prostu mamy tutaj mm, manę, kiedy walczymy, właściwie takim berserkerem, zamiast jakiejś staminy, jakiegoś, jakiejś siły, czy coś takiego. Bo ta, ta mana no, się, się ładuje akurat w momencie, kiedy, mm, kiedy uderzamy przeciwnika normalnie, bez skilli.
Zazwyczaj w innych grach widziałem, żeby to była raczej jakaś pasek staminy i tak dalej. Ale akurat stamina też tutaj jest, mm, która dodaje nam życia. Max jej wynosi sto dwadzieścia procent i możemy ją uzupełnić przy ognisku, bądź rozpalić sobie własny campfire. Campfire, czyli to jest to taki ogień, takie, takie, takie jakby grill trochę wygląda. My się ustawiamy i dopełnia nam się stamina, która daje nam dodatkowe życie, jak i manę. No, a przy okazji rozwalam właśnie kolejnego jelenia albo łosia. Coś takiego. Ile ich my już tam mamy? O, już coś tam mamy. Jeszcze tylko troszeczkę i będzie wszystko z tego questa. Kolejny łoś. No jak widać, mam tutaj dużo obszarów ogółem na tej mapie i tak dalej. Ale też nie jest porozpieprzany tak, że wchodzimy na przykład do jednej takiej granicy stanu tego, tego całego państwa i właśnie mamy taką mapę jak ta tutaj po prawej, że nie jest duża. No i łatwo się też po niej poruszać. I wszystko potem łatwiej ogarnąć. Teraz idę oddać questy. Questy będziemy oddawać znowu gdzie indziej, tym, tym razem. Znaczy tym razem, jak zawsze. W sumie. Mm, w grze też jest crafting jeszcze, jak w każdej grze, ale niestety nie próbowałem jeszcze craftingu, jakoś tak nie interesuje mnie to. Mm. Mamy też tak glify. Glify służą do polepszenia naszych skillów. No i oczywiście można enchantować broń, czyli mamy naszą broń, którą chcemy zenchantować, czyli podwyższyć jej poziom.
Only a liar says trust. For the Federation. You must need help.
Do tego bierzemy starą jakąś broń i pewien taki, jak to nazwać, proszek, piasek.
Let me show you what I've got. Always willing to lend my expertise. We're all in this together, eh?
A ja pozbieram questy jeszcze. No tutaj wszystkie.
Stay true to the deals you make.
Najlepiej mi questy pozbierać tak, żeby je mieć tutaj w prawym rogu.
You want to be strong? Then practice more.
Bo jak będzie ich więcej, to czasami można nie ogarnąć już tego. Ale na każdym razie na tej mapce tutaj nie będzie. Nie, nie zdarzy nam się ta sytuacja, że będzie ich aż za dużo. To dopiero zdarzy się na drugich, no, wyższych poziomach, no.
Mm, tutaj właśnie u taktyka kupujemy nasze skille i mogą je korzystać berserkerzy, ci, którzy po prostu władają bronią, a u Magic Instruktora sorcererzy, magowie, głębini magowie, priesty i tak dalej.
Do not start what you can't finish.
Właśnie w ten sposób. A ja jeszcze znajdę jednego questa. O, to jest taki quest.
Not all tasks are worthy.
Gościu, który chodzi, on mi będzie dawał miecz.
Time is precious.
No dobra, wziąłem. No, więc będę kończyć na razie ten filmik. Jakby coś się spodobało, czy coś, to mówcie w komentarzach, to mogę zrobić dalszą część właśnie mm, kroczenia ścieżki wojownika, berserkera. To na razie.